Kiedy pierwsza polska energia z atomu?
Bardzo liczę, że mały atom do 2028 wyprodukuje pierwszą polską energię z atomu, duży atom trochę później.
Taki miks energetyczny, o jakim w tej chwili mówimy, czyli 50% OZE, 25% atom, a reszta no, gaz i węgiel, wydaje się być po prostu idealny. I jeżeli doprowadzimy do takiego stanu do roku realnie 2040, to powiedziałbym, że osiągniemy olbrzymi sukces.
Polska przygoda z energetyką jądrową jest rzeczywiście dosyć długa i usłana niepowodzeniami. Niedawno znaleźliśmy taki artykuł z Życia Warszawy. Na pierwszej stronie pokazał się tam tekst zatytułowany w ten sposób: Już za 10 lat pierwsza polska elektrownia jądrowa.
Kiedy to numer się ukazał?
Artykuł z 57 roku.
Życia?
57 rok, drodzy Państwo. No i ta przygoda trwa do dzisiaj z wielkimi niepowodzeniami, z wyjątkiem reaktora badawczego Maria w Świerku. Tak naprawdę nasze doświadczenia z energetyką jądrową są dosyć skromne. Dobrze, że Świerk działa, funkcjonuje i mam nadzieję, że działać będzie dalej. Ale jesteśmy białą plamą na mapie Europy. Wszystkie kraje, w tym wszystkie ościenne kraje, dysponują energetyką jądrową, rozwijają ją, inwestują, budują kolejne reaktory. A Polska w jakichś dziwnych okolicznościach, jak do tej pory, nie dorobiła się własnej elektrowni jądrowej. Partnerstwo, o którym mówimy, partnerstwo podmiotów publicznych i prywatnych jest pewnego rodzaju gwarancją, że ten projekt po raz kolejny nie zostanie zaniechany.
Spółki, wszystkie prywatne podmioty głównie, one są zainteresowane zakupem produktu. No i oczywiście jak ten produkt powstanie, ktoś go wyprodukuje, no to być może taki produkt zostanie zakupiony. Ja chciałbym przy okazji przypomnieć Państwu i wszystkim panom prezesom, że jak na razie tego produktu nie ma, więc my kupujemy coś, co nie istnieje. BBWRX 300 jest najbliżej realizacji, bo robi go po pierwsze duża, doświadczona firma, no a po drugie to jest deeskalacja dużego reaktora do małego, co się zrobić da inżyniersko prawdopodobnie dosyć sprawnie i szybko. Albo mamy być odbiorcą technologii, nic nas więcej nie obchodzi, przyjeżdża producent, stawia nam urządzenie i ono się kręci. Albo możemy do tego pociągu wsiąść, dlatego że w wysokich technologiach świat odjechał i to bardzo daleko. Nie zbudujemy drugiej Doliny Krzemowej, jeżeli ktoś w ten sposób myśli, no to niestety jest w najlepszym wypadku naiwny. Więc tutaj możemy, dlatego że świat przystopował z różnych powodów, głównie politycznych, w dziedzinie rozwoju technologii jądrowych. I przy dużych reaktorach szans wielkich nie mamy, bo nikt nie będzie teraz projektował polskiego dużego reaktora, bo to nie ma sensu. Zajmie to 20 lat i dojdziemy do tych samych wniosków, co można w tej chwili mieć na rynku. Ale przy małych reaktorach szanse mamy. W związku z czym dobrze by było rozważyć nie tylko zakup technologii, ale również no, pewien rozwój tej technologii w Polsce, jeżeli rzeczywiście mamy postawić tych reaktorów no, więcej niż kilka.
Do lat 40. reaktorów powstanie więcej niż kilka, o czym już dzisiaj wiemy i nie jest to pewnego rodzaju fanaberia czy też wymysł, tylko realnie podpisywane przez nas umowy z poważnymi odbiorcami, z dużym przemysłem energochłonnym, z miastami, które mają potrzeby komunalne, które oczekują przyswojenia czy też przygotowania tej technologii również na potrzeby zabezpieczenia ciepła dla dużych miast. Zatem byłbym tutaj nieco bardziej optymistyczny, nie szukałbym tych słabych stron i zagrożeń, chociaż trzeba je mieć na uwadze i trzeba mieć ich świadomość, ale raczej patrzył na to z pewną nadzieją, jako mówię o energetyce jądrowej, małoskalowej, jako pewnego rodzaju rozwiązaniu dla polskich problemów energetycznych i ciepłowniczych.
Rola polityków jest ważna z tego względu, żeby wspierali przepisy, które opiszą tę nową rzeczywistość, bo SMR oczywiście w tym wydaniu to jest pomniejszona duża elektrownia jądrowa GE Hitachi, natomiast to nie zmienia faktu, że musi spełnić standardy bezpieczeństwa, bo to nie jest handel marchewkami, znowu przypomnę, dlatego silne wsparcie regulacyjne, szybka praca polityków jest niezbędna po to, aby gorączka SMR-owa nie skończyła jak gorączka łupkowa, bo obserwowałem gorączkę łupkową, pisałem na temat jej raporty w 2011-2013 roku i znowu perspektywy były świetne, tylko że tak długo rozmawialiśmy o przepisach, że gorączka się skończyła i nie przekroczyliśmy masy krytycznej.